Cześć, moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo i szybko możecie zmienić swoje hasło w grze League of Legends. A jeśli poszukujecie najróżniejszych gadżetów lub Riot Pointsów właśnie z Lola, to macie link do strony w opisie i tam macie najróżniejsze rzeczy. No dobra, moi drodzy, musimy zrobić, jeśli poszukujemy opcji zmiany hasła właśnie w grze League of Legends. Początkowo oczywiście bramy opcję zaloguj w prawym górnym rogu ekranu. No i oczywiście logujemy się na nasze konto w LoLu. Gdy już zalogujemy się na nasze konto w League of Legends na oficjalnej stronie, wybieramy zakładkę Moje konto w prawym górnym rogu ekranu i przechodzimy do zakładki Ustawienia. Teraz jeszcze tylko, moi drodzy, musimy wpisać jeszcze raz hasło, także potwierdzam wszystko jeszcze raz hasłem i podaję specjalny numer, który otrzymałem na maila. To już, moi drodzy, zrobimy, przechodzimy do zakładki login do konta. No i tutaj, moi drodzy, mamy możliwość samej zmiany hasła. Aktualnie, jak widzicie, w zakładce aktualne hasło wpisujemy nasze dotychczasowe hasło, które mamy aktualnie ustawione w naszym koncie League of Legends, także wpisujemy aktualne hasło, a poniżej wpisujemy całkiem nowe hasło oraz po raz kolejny całkiem nowe hasło. Gdy to, moi drodzy, zrobimy, wybieramy opcję zapisz zmiany. No jak widzicie, udało mi się w tym przypadku bez problemu zmienić moje aktualne hasło na całkiem nowe. Jeśli ten film dla Ciebie przydatny, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. A jeśli poszukujesz najróżniejszych gadżetów właśnie z Lola bądź różnych Riot Pointsów, to masz link do strony w opisie, tam masz najróżniejsze rzeczy. Miłego dnia, cześć.